Dzień dobry, witajcie kochani w poniedziałkowy poranek. Rozpoczął się rok szkolny i już od rana w domu zamieszanie, przynajmniej u mnie, nie wiem jak to wygląda u Was, ale mam nadzieję, że to nie przeszkadza Wam w tym, żeby kontynuować naszą gimnastykę. To już sto siedemdziesiąty piąty tydzień ćwiczeń tutaj online razem z Wami i mam nadzieję, że jest całkiem sporo osób, które złapały tego bakcyla i zamierzają kontynuować to wyzwanie jak najdłużej, po to, żeby poczuć się wspaniale, po to, żeby ciało było elastyczne, sprawne, po to, żeby można było przez długie, długie lata cieszyć się życiem w pełni sprawnym i zdrowym, żeby można było wykonywać wszystkie zadania, jakie przed sobą postawimy. Ja zachęcam Was do tego niezmiennie. Witam Iwonę, która już jest i czeka. Cieszę się bardzo, Iwono, że jesteś. I jak zwykle będę Was nieustannie zachęcała do tańca. Do tego, żebyście potańczyli i w tańcu wyrzucali z siebie napięcia, i w tańcu kontaktowali się z ciałem, i w tańcu kontaktowali się ze swoimi emocjami. Jeżeli nie wiecie sami, jak to zrobić, to ja zachęcam Was do tego, żeby w czwartki o godzinie dwudziestej łączyć się ze mną i razem ze mną wspólnie potańczyć po to, żeby jeszcze bardziej zająć się swoim ciałem. Informacje znajdziecie w opisie do tego filmu. A tymczasem przypominam o tym, że popijamy wodę w trakcie naszej gimnastyki. Wykonujemy pięć rytuałów tybetańskich, czyli ćwiczeń, które zostały specjalnie opracowane po to, żeby poruszyć wiry energetyczne w naszym ciele, żeby przepływ energii mógł przebiegać w sposób niezakłócony, bo tylko wtedy nasze organy mogą dobrze funkcjonować. Do tego ta gimnastyka dodaje nam mnóstwo energii, sprawia, że mamy siłę na to, żeby każdego kolejnego dnia z radością i uśmiechem wykonać wszystkie zadania, jakie przed sobą postawimy. A jeszcze do tego może to być swego rodzaju medytacja, dla mnie bardzo ważny element, medytacja w ruchu. Skupiamy się na sobie, na swoim ciele, na oddechu, wykonujemy każde ćwiczenie na miarę swoich możliwości, a jeżeli dopiero zaczynacie, to rozpocznijcie od trzech powtórzeń, zwiększając sobie co tydzień o dwa. Dochodzimy do pełnej liczby dwudziestu jeden, którą ja wykonuję przez kilka tygodni po to, żeby ciało się przyzwyczaiło i do tego przepływu energii, i do tych ćwiczeń. Jest już też Hania. Witam Cię, Haniu, i pozdrawiam bardzo serdecznie. I zaczynamy od tego, że oczyszczamy głowę ze wszystkich negatywnych myśli i dzisiaj wprowadzamy myśl: wypływa ze mnie cała złość. Może to być przy gimnastyce, może to być w tańcu, a można wykonywać różne inne czynności po to, żeby tę złość wyładować, żeby ona nie pozostawała w naszym ciele i nie kumulowała się w postaci napięć, które potem usztywniają nas i sprawiają, że dużo gorzej możemy funkcjonować i poruszać naszym ciałem. Wypływa ze mnie cała złość i z tą myślą rozpoczynamy od oddychania.
Stań wygodnie. Rozstaw nogi na szerokość bioder, wyciągnij sylwetkę w górę. Zwróć uwagę na stopy, żeby były względem siebie ustawione równolegle. Przenieś ciężar ciała lekko do przodu, połóż dłonie na brzuchu i wciągając powietrze nosem. Uruchom mięśnie brzucha, żeby wtłoczyć to powietrze głęboko, tu gdzie znajdują się dłonie. Brzuch napełnia się jak balonik i po chwili, rozluźniając mięśnie, wypuść powietrze. I tak licząc do pięciu wdech i do pięciu wydech. Powoli oddychaj, przyzwyczajając się do tego rytmu. I cały czas oddychając przechodzimy do pierwszego rytuału. Złóż dłonie na wysokości klatki piersiowej, skup wzrok na jednym punkcie naprzeciwko siebie. Będziemy kręcić się wokół własnej osi w prawą stronę. Żeby nie zakręciło się w głowie, to wzrok pozostaje na tym jednym punkcie, aż do momentu, gdy ciało jest już obrócone maksymalnie i wtedy szybko obraca się głowa, a za nią podąża ciało. Rozłóż ręce szeroko, przytrzymaj sylwetkę mięśniami brzucha i zaczynamy. Oddychając z uśmiechem wykonaj tyle obrotów, ile możesz i w swoim tempie. Zatrzymaj się, stań w pozycji wyjściowej, skup wzrok na czubkach palców. Oddychaj do brzucha. I jak poczujesz, że wirowanie w głowie ustało, to przejdź powoli na matę. Popij wodę i połóż się na plecach do drugiego rytuału. Ręce leżą swobodnie wzdłuż ciała, kręgosłup przyklejony jak największą powierzchnią do maty, palce stóp zadarte w górę, tak żeby pięty uniosły się nad podłogę i na wdech unieś głowę i pociągnij palcami nogi w górę, starając się, żeby były proste w kolanach. A z wydechem odłóż i nogi, i głowę. Wdech i wydech. Trzy. Zamknij oczy i skup się na ciele. Cztery.
Pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden. Rozluźnij, przewróć się na bok, powoli podnieś, popij wodę i uklęknij do trzeciego rytuału. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę, sylwetkę wyciągnij w górę, oprzyj sobie dłonie o pośladki, a głowę opuść w dół. I na wdech unieś głowę, wypchnij klatkę piersiową w przód, ściągając łopatki i unosząc klatkę piersiową w górę, odchyl lekko głowę do tyłu, pilnując, żeby biodra pozostały na jednym poziomie, a z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Wypływa ze mnie cała złość. Trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden. Z wydechem pokręć głową, żeby rozluźnić kark. Pooddychaj w tym czasie. Poruszaj ramionami. Popij wodę. I do czwartego rytuału usiądź, rozstaw nogi na szerokość bioder. W miarę możliwości wyprostuj kolana, wyciągnij sylwetkę w górę, oprzyj dłonie o matę przy biodrach, kierując łokcie na zewnątrz, a głowę opuść w dół. I na wdech unieś głowę. Wypnij biodra w górę, a głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Wypływa ze mnie cała złość. Jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden. Usiądź swobodnie, strzepnij dłonie, żeby rozluźnić nadgarstki. Oddychaj.
Zapleć palce i pokręć nadgarstkami w przód i w tył. Popij wodę i połóż się na brzuchu do piątego rytuału. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę. Możesz oprzeć ręce na łokciach, żeby zaoszczędzić nadgarstki, a w wersji oryginalnej oprzyj dłonie o matę przy klatce piersiowej, unieś głowę, podnieś całe ciało w górę i na wdech wypnij pośladki. Skieruj łokcie na zewnątrz, broda dąży do mostka, kolana są lekko ugięte i dociskaj pięty do maty. A z wydechem przejdź do pozycji z głową w górze. Wdech i wydech. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Wypływa ze mnie cała złość. Trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden. Uklęknij, usiądź pośladkami na piętach, rozszerz kolana, wyciągnij ramiona mocno do przodu, oprzyj czoło o matę i oddychaj do brzucha.
Powoli się podnieś, popij wodę i do ćwiczenia dodatkowego usiądź. Złącz ze sobą stopy. Przyciągnij dłońmi do siebie tak blisko jak możesz. Wyciągnij sylwetkę w górę, wyprostuj i staraj się dociągnąć kolana do maty. Możesz delikatnie pulsować, tak jak motylek. Cały czas oddychaj. I oczywiście wykonuj to ćwiczenie na miarę swoich możliwości, żeby tylko delikatnie poczuć rozciąganie i nie zrobić sobie krzywdy. Przesuń teraz stopy lekko do przodu i rozpychając łokciami kolana wykonaj lekki skłon w przód. Cały czas plecy są proste. Pooddychaj. Podnieś się. Poruszaj trochę mięśniami, żeby je porozluźniać. Popij wodę i połóż się na brzuchu do deski. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę, ręce oprzyj na łokciach. Nastawiam czas na sześćdziesiąt sekund. Pozostań w pozycji deski tak długo, jak długo możesz. I zaczynamy. Unieś ciało w górę, zawiń kość ogonową pod siebie, wyprostuj plecy. Trzymaj mięśniami brzucha sylwetkę, przenieś lekko do przodu ciężar ciała. Zaciśnij pośladki, oddychaj i uśmiechaj się. A głowa jest przedłużeniem kręgosłupa.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i rozluźnij. Teraz, żeby odpocząć, połóż się na chwileczkę wygodnie, oprzyj głowę na dłoniach. Zamknij oczy i pozwól, żeby całe Twoje ciało się zrelaksowało. Oddychaj do brzucha. Skup się na oddechu i na tym, jak mięśnie wypuszczają napięcie. Pomóż im świadomie rozluźniając poszczególne partie ciała. Zacznij od stóp, następnie rozluźnij łydki, uda i cały czas oddychaj. Pośladki, brzuch, odcinek lędźwiowy kręgosłupa, rozluźnij plecy, barki, ręce, kark, głowę. Rozluźnij mięśnie czoła, puść swobodnie szczękę i pozwól opaść policzkom. Podziękuj sobie za wysiłek włożony w dzisiejszą gimnastykę. Uśmiechnij się do siebie. Wyślij w świat swoją dobrą energię i przyjmij tę, która do Ciebie wraca. Powoli otwórz oczy. Zacznij poruszać całym ciałem. Podnieś się. Popij wodę.
I przejdziemy jeszcze do gimnastyki oczu. Znajdź sobie wygodne miejsce, takie żeby plecy były wyprostowane, łopatki, ramiona ściągnięte w dół. Broda lekko uniesiona do góry, blokujemy głowę i pracujemy samym tylko wzrokiem. Zaczynamy pracę w poziomie. Najpierw jak najmocniej w prawo. Spoglądamy tak, jakbyśmy chcieli spojrzeć na ucho. I koniecznie tak, żeby poczuć, że tam się naciąga jakiś mięsień. I w lewo. Prawo. Cały czas oddychaj. W lewo. Prawo. W lewo. Prawo. W lewo. Prawo. I w lewo. Pomrugaj. A teraz w pionie. Góra. Dół. Góra. Dół. Góra. Dół. Góra. Dół. Góra. I dół. Zamknij oczy. Weź głęboki wdech. Wydech. Otwórz oczy. I pracujemy po skosach. Prawo góra. Lewo dół. Prawo góra. Lewo dół. Prawo góra. Lewo dół. Prawo góra. Lewo dół. Prawo góra. I lewo dół. Pomrugaj.
I teraz w drugą stronę. Lewo góra i prawo dół. Lewo góra, prawo dół, lewo góra, prawo dół, lewo góra, prawo dół, lewo góra i prawo dół. Zamknij oczy, pooddychaj, otwórz oczy i kręcimy kółka wzrokiem. Najpierw w prawo. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Pomrugaj. I w lewo. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Zamknij oczy, przyłóż dłonie. Pooddychaj. Otwórz oczy, popij wodę. I nasza gimnastyka dzisiejsza cała wykonana od początku do końca. Bardzo Wam dziękuję za to, że jesteście, że zostawiacie łapki w górę, komentarze. Dziękuję Haniu i Iwono za to, że się odzywacie. Bardzo przyjemnie jest z Wami razem ćwiczyć. Życzę Wam pięknego, pełnego energii dnia i do zobaczenia jutro. Pa!